No więc siedzimy w strefie niczyjej. Jakoś tam nam umknęło, że do Azerbejdżanu trzeba mieć wizę.
Dojechaliśmy do Gruzji. E, jak myślałam, że jest mi gorąco, jak jest trzydzieści osiem stopni, nie było mi wtedy gorąco. To wtedy można powiedzieć, że było mi zimno, bo gorąco jest mi teraz. <laughs> A stopni jest mniej. Jest trzydzieści jeden stopni, ale to jest zupełnie inny klimat. Jest tak wilgotno i parno. Wrak człowieka. Jarząbek też.
Potwierdzam, wrak człowieka.
Wrak człowieka. I jeszcze tyle się naszukaliśmy tutaj. Tyle się nabłądziliśmy. Będę krócej żyła.
Nie wjeżdżajcie do Gruzji przez granicę w Batumi.
Nigdy, nigdy. Boże, nigdy.
No jesteśmy ile chyba siedemdziesiąt kilometrów przed Mestią. Jest dosyć ciężko. Zmęczeni. Nie wyszedł nam rest day nad Morzem Czarnym. Tam planowaliśmy za Batumi się zatrzymać kawałek, ale było średnio, więc pojechaliśmy w sumie na Kaukaz. Nie szukamy jakiegoś guest house'u, żeby trochę odpocząć. Bolą plecy, bolą ręce.
I doszło do fatalnego nieporozumienia wczoraj na kolacji. Wzięliśmy tyle chleba z serem, kalczaraburi i jakieś coś tam innego buri.
Także jemy wczorajszą kolację, czyli dwa posiłki za czterdzieści tych opcji.
Tu pojedziemy. Two birds with one shot.
Ładnie. <laughs>
Trafiliśmy w ogóle do wioski, która się charakteryzuje tym, wszystko sobie sami robią, miód sam ro-, sami robią, dżemy sami robią, jakieś, e, wiecie, jajka od kury, no wino, wodę mają ze źródełka taką, która, no tak jak w Krynicy Zdroju, no nie?
Wino. Lepiej.
<laughs> Nawet lepiej. I wszystko po prostu robią sobie sami. Oni mogliby założyć własną komunę bez kitu. A i dostaliśmy jeszcze lunchik od naszych gospodarzy. Tutaj mam po prostu, no coś takiego.
Kancha, chanchaburi.
<laughs> Musimy, kurczę, musimy trochę się pouczyć tych nazw potraw, bo po prostu teraz wyjdziemy na ignorantów. Wszędzie, gdzie jesteśmy, to bierzemy coś lokalnego, tylko nazw nam się nie chce pamiętać. Ale próbujemy, próbujemy.
To prawda. No i co teraz? <laughs> Mm.
Bardzo dobre.
No.
Tego to jeszcze nie robiliśmy.
No rewelacja, muszę powiedzieć. <laughs> No i taka ta Gruzja. Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie, ja bym tu jeszcze została tydzień najchętniej.
Ale trzeba jechać.
O, zobacz, jak to jest ładnie.
Zrobiliśmy dzisiaj pętlę z Mestii do Lenteki. No, było ciężko. Po prostu bardzo gorąco. No, ale trasa fajna. I mamy ze sobą... Uwaga, uwaga.
Dwa browary.
<laughs> Także przechodzimy do browarków.
Może oddaję, odda, oddaję ci głos.
Dwa lata przygotowań. <laughs> No więc siedzimy w strefie niczyjej pomiędzy granicą gruzińską i azerską, czy azerbejdżańską, azerską, nie wiem jak się mówi.
Proszę bardzo.
No i jakoś tam nam umknęło, że do Azerbejdżanu trzeba mieć wizę, więc czekamy. Generalnie jest jakiś system online oczywiście, co nas trochę tam pocieszyło, bo tryb pilny jest napisane, że zajmuje trzy godziny.
A najśmieszniejsze jest to, że wszyscy ludzie, których spotykaliśmy, spotkaliśmy dwóch Czechów na motocyklach.
No.
Jak powiedzieliśmy, że jedziemy do Azerbejdżanu, to się zapytali, czy mamy wizę.
A, no tak.
No i oczywiście ten odpowiada, nie, nie potrzebujemy wizy.
Bo mieliśmy jechać przez Armenię początkowo.
Tutaj przyjeżdżamy i gość na granicy Gruzińskiej, pyta się, czy mamy wizę do Azerbejdżanu i też on tam, nie, nie musimy.
Myślałem, że nie trzeba.
A potem się okazało, że musimy, no i jak zwykle.
No. No i takie tam przygody. Całe szczęście mieliśmy kompa, mieliśmy internet.
No, ale długo to trwało bardzo, jak
Oczywiście próby trzech różnych kart kredytowych, bo płatność online. Telefon do mBanku.
mBank zawiódł.
mBank zawiódł. Kto z was pamięta telekod do mBanku? Ja nie.
O ile to nie było jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, to nie.
<laughs> No nie było. Nie było, szkoda. No dobra, no to tyle. Czekamy następny odcinek z Azerbejdżanu, mamy nadzieję.
Harda gəlir? Ha? Harda gəlir? Ha, elə bil onun evidir.
My husband.
Oo.
<laughs>
Yoldaşdır. I love you. Ya? Sənin yanı.
Welcome to Azerbaijan! Co tu się wyczynia w tym Azerbejdżanie?
Wjechaliśmy przede wszystkim. O, uwaga, czyszczenie kamerki. Jesteśmy od wczoraj. No jest mega.
I tak, na granicy, na granicy wszyscy uśmiechnięci, wszyscy zbijają z nami piątki. Tak zupełnie inna energia niż w Gruzji tak naprawdę.
No.
No ale o Gruzji to kiedy indziej. W każdym...
<laughs> Nie, ale generalnie mega uprzejmi ludzie. No jest po prostu świetnie. Wszyscy zainteresowani, wszyscy machają, wszyscy pomagają. No i pan policjant zaprosił nas na zimną wodę. Także jesteśmy na azerskim posterunku policji. No jest fajnie. Jedziemy na rest day nad morze.
No, wszyscy się nazywają nas bratem, siostrą, więc no jest naprawdę fajny klimat.
<laughs>
Oprócz tego, że jest czterdzieści stopni jak na Saharze. Ale pan nam powiedział, że mają tutaj jedenaście stref klimatycznych.
Nie, dziewięć z jedenastu w ogóle.
A, dziewięć z jedenastu w ogóle stref klimatycznych.
No.
Co czterdzieści kilometrów generalnie zmienia się wszystko. Raz jest Sahara, a raz są tropiki.
Raz zielono, raz pustynia. No generalnie fajna akcja.
Także ciekawie mają.
To woda, siku. I lecimy.
Wasze zdrowie.